Jeżeli szukacie niedrogich butów taktycznych, które sprawdzą się również na przykład do turystyki czy bushcraftu, a nawet do użytku codziennego, to to wideo jest właśnie dla Was, ponieważ w nim pokażemy buty Texar Viper. Viper to buty polskiego producenta firmy Texar, która znana jest na rynku od wielu lat. Ja mam dzisiaj ze sobą dwie pary, jedną, którą Wam tu pokazuję, a także drugą, którą mam na nogach i za chwilę zobaczycie, jak zachowują się one podczas chodzenia. Cholewka tych butów została wykonana ze skóry bydlęcej. Została ona połączona z nylonem balistycznym. Nylon balistyczny odporny jest na rozcięcia, naciągnięcia, a także na rozdarcia. Z przodu mamy system sznurowania. Może nie jest to typowy system szybkiego sznurowania, ale co już sprawdziłem, te buty można naprawdę w bardzo prosty i szybki sposób założyć, a także ściągnąć. Zarówno na palcach, jak i na pięcie mamy wszyty dodatkowy kawałek skóry, który w połączeniu z nadlaną częścią podeszwy zabezpiecza piętę i palce przed uszkodzeniem podczas używania tych butów. Na chwilę przejdźmy do wnętrza buta. Wnętrze buta wyłożone jest dzianiną podszewkową. A teraz przechodzimy do podeszwy. Podeszwa składa się z dwóch warstw. Warstwa wewnętrzna, amortyzująca, wykonana jest z poliuretanu. Sama podeszwa jest wykonana z wytrzymałej gumy, która nie wchodzi w reakcję z benzynami, olejami, a także innymi rozpuszczalnikami. Podeszwa wyposażona jest w głęboki bieżnik. Odporna jest na przebicia, ale zapewnia również komfort podczas dynamicznego biegania albo odbijania się na przykład od ostrych krawędzi. Pięta i obcas są bardzo mocno zarysowane, co zapewnia stabilność podczas poruszania się na przykład po schodach, pniach drzew czy drabinkach. Buty Viper są naprawdę lekkie i bardzo wygodne. Ja już je testuję od kilku dni i jestem naprawdę zadowolony. Sprawdzają się na przykład w takie gorące dni, ponieważ zapewniają komfort stopie użytkownika. Podsumowując, buty Viper to bardzo wygodne buty taktyczne, które wykonane są z nowoczesnych i bardzo wytrzymałych materiałów. Podeszwa zapewnia komfort przy poruszaniu się przy różnego rodzaju nawierzchniach. Dla kogo są te buty? Mogą być wykorzystywane jako buty taktyczne. Przydadzą się na przykład do bushcraftu czy turystyki, ale również sprawdzą się do użytku codziennego. To tyle o tych butach, a ja na koniec oczywiście zapraszam Was do odwiedzania naszych mediów społecznościowych. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co u nas słychać, zaglądajcie na nasz Facebook. Zasubskrybujcie również nasz kanał na YouTube, a jeżeli chcecie zobaczyć fajne zdjęcia naszych produktów również podczas ich używania, to odwiedzajcie nasz Instagram.